Sudańska armia zgodziła się na ewakuację drogą lotniczą obcokrajowców znajdujących się w kraju ogarniętym walkami między wojskiem a paramilitarnymi jednostkami R S F. W starciach zginęły setki osób, a mimo zawartego trzydniowego zawieszenia broni wciąż dochodzi do sporadycznych potyczek. Część lotnisk, w tym w Chartumie i największym mieście Darfuru, Nyala, nadal jest ogarnięte walkami. Dyplomaci i obywatele Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Francji i Chin mają zostać ewakuowani z Sudanu drogą powietrzną. Dowódca sił rządowych generał Abdel Fattah al-Burhan zgodził się umożliwić i zabezpieczyć ewakuację obywateli tych państw z Chartumu w ciągu nadchodzących godzin. Obywatele Arabii Saudyjskiej i Jordanii opuszczają Sudan samolotami z lotniska w Port Sudan. Sudańska armia poinformowała w piątek wieczorem, że zgadza się na trzydniowy rozejm w trwających od niemal tygodnia walkach. Światowa Organizacja Zdrowia W H O poinformowała, że od wybuchu walk zginęło czterysta trzynaście osób, a trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt jeden zostało rannych. Amerykańskie wojsko ewakuowało personel ambasady U S A w Chartumie, a podobne akcje przeprowadziły Wielka Brytania oraz Arabia Saudyjska. Ewakuację zapowiedziały również kolejne państwa, takie jak Holandia, Francja, Turcja, Egipt, Włochy, Korea Południowa, Japonia, a wreszcie także cała Unia Europejska.